Siema, witam w kolejnym odcinku Spiral Lucky Block Challenge. Tak naprawdę to jest Lucky Block Challenge, ze mną jest Utopek i Manoyek i Mattyniu.
<laughs> Witam się, mane maneczko.
Siemane maneczko.
A gdzie? Uto...
Nie, tak naprawdę Utopka nie ma.
A,
Nie ma już go.
No, kurde.
utopił się? <laughs>
<laughs>
<laughs> Umarł. Dobra, to jest mapa e, spiralowa.
A kto umarł? Ten nie żyje.
Spiralowa, zobaczcie, tak ładnie wygląda. Tam jest Manoyek, tam jest Mattyniu, niestety nie
Cześć.
O, a tam jest Flothar.
mogę przybliżyć.
Tylko jestem tutaj...
Bierzemy, wciśnijcie wszystkie klawisze sobie.
Ej, na C przybliżasz, na C przybliżasz, ziomuś.
O, dziękuję.
No, nie na kontrol.
O, właśnie, zobacz, tam jest Flothar.
Ty jesteś pijany, że na kontrol przybliżałeś?
A tam jest jakiś typek.
No, ale ja na kontrol to miałem zawsze. Zawsze miałem to na kontrol.
Na, na, na kontrolu się ma to spowolnione ruszanie takie.
Eee, nie, to jest,
Przyspieszenie, no.
A nie, bo ja mam...
to jest sprint. To jest sprint.
Nie, ja mam sprint na shifcie, bo sobie zmieniłem. Dobra, gramy?
Aha, dobra.
Jezus.
E, wzięliście te przedmioty wszystkie?
No tak.
Tak, tato wziąłem.
Dobra. E, kto odlicza?
To co?
O, niech ktoś odlicza.
Ja jestem dobry.
A nie, czekajcie, stop, stop, stop.
Na ry.
Muszę zjeść, bo mam niepełne serduszka.
Co? O Jezu, no dobrze, ja zdałem maturę z, z <laughs> matematyki, to mogę odliczać.
Okej, zaczynajmy.
Dobra. A gdzie startujemy? W
Y,
No tutaj.
tym mi...
na tym takim dywanie, na ostatnim dywanie, na ostatnim
Tak, na środku jak najdalej. No.
Dobra,
Nie, nie, nie.
dywanie.
ostatni dywan.
Tak, Mano, zobacz, Mano, nie,
Zbliżcie się do tego
M- Mano,
Mano.
przycisku.
przybliż...
No dobra, Jezu.
Na ostatni dywan, dobra.
<laughs> Dobra.
Dobra, stoję.
Na ry, nie?
Na, na ry.
Startujemy.
Trzy, cztery, let's go!
Uch, cztery i...
Du, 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 du.
W ogóle fajne odliczanie. trzy cztery. Znaczy, że dwie liczby po prostu.
<laughs> Nie.
Okej.
Co ty gadasz, ziomek?
No a jak?
U, u,
Mówisz raz, dwa,
O!
u.
trzy. Co to jest?
Nie!
<laughs> Dobra.
Co się wy...
O nie! Woda mnie spadła. Co to za głosy jakieś takie
Ty, ja też
No!
dziwne?
słyszę to.
Ja mam klątwy!
O Jezu, ty masz te gasty, tak?
O kurwa mać, co to było?
Ja... Ja mam takie gówno, bo to są właśnie te spiral lucky bloki.
O nie, lawa się rozlewa.
O wiele lepsze.
Jak ja mam tam wejść, jak lawa tutaj się rozlewa?
Ej, bo tutaj jakiś tajny terror jest. Jakieś takie małe zombiaki na tych, na kurczakach mnie gonią.
Ej, Flothar, popsułem grę.
Co, a co zrobiłeś?
Ile ty masz tam potworów?
No mnóstwo właśnie!
No zobacz, mi lawa się wylała i umieram.
A no to masz bloki przecież do budowania.
Powie mi ktoś, dlaczego tutaj jakaś muzyka leci u kogoś?
No pewnie, że mam.
Eee, nie, u mnie też nie.
U mnie nie.
Słyszę, a to chyba u mnie jakiś grajek jest.
No, bardzo możliwe. Ej, jakiś zombie z gigantycznym tym mieczem mnie bije. Aha, okej.
Ty, ja słyszę muzykę, no.
Gdzie jest... Skąd to się wylało? Przepraszam.
To weź sobie opcję. A, może po prostu masz włączoną muzykę domyślnie w Minecrafcie.
Nie, wyłączoną mam.
To sobie wyłącz ją.
Po prostu jak jestem...
A, no to dziwne.
Halo?
Jezu! Co tak drze tą japę? Ja...
Dobra, udało mi się przejść, ale umrę, umrę, umrę. U... No, umarłem.
Wow.
Wy już weszliście na tą wieżę, że tak powiem?
Źle.
Znaczy, na tę spiralę?
No ja już po niej wchodzę.
No ja próbowałem, ale lawa mi się rozlała, więc było to dość ciężkie.
Ej! Jak, jak rozwalam Lucky Blocka, to mi laguje tak grę strasznie.
Co to za miecz taki wielki tam u ciebie jest?
E, u mnie?
Jezu, ale mi F P S-y spadły.
Co się stało?
No powiem wam tak, ja mam taki młyn tutaj na tej mapie, że ja nie przejdę.
Ty masz straszny młyn tam.
Ja nie ma opcji, że to przejdę.
O nie, znowu wpadłem do lawy, no.
Ja nie dam rady.
<laughs> Nie, po prostu, no nie.
Mamo. To jest najgorsze
Uuu.
Dobra.
na świecie, co się dzieje.
Elo.
Dobra.
No, w...
Znaczy, aha, bo czekajcie, ja tutaj mam jakieś rzeczy.
Zobaczcie sobie u mnie, jaki Bob ma miecz, ten zombie.
Co to są, kurwa, jakieś banery, ty?
Ja nie widzę go, wiecie?
No wielki ma taki.
Ja jestem w innym miejscu.
Aha.
W innym wymiarze.
Jest tak, ma tak gigantyczny miecz, że... No ja nie wiem.
Ej, a po co mi tyle mlekarz?
E, bo...
No bo to się przyda.
A właśnie. No to się przyda, jeżeli na przykład dostaniesz jakąś potkę złą, to wtedy pijesz mleko i jest okej.
Okej.
Ej, ty.
Oż ty w życiu.
Może być.
Okej. Nie, nie wiem, ktoś u mnie joined, joined the game.
Coś...
Nie wiem, czy u was coś takiego też było?
L- no, Lunarius.
A kto to jest?
Nie wiem.
Ale w trójkę jesteśmy.
Na pewno gdzieś tutaj będzie.
Aha, ty nie! Obstawiam, że to jest ten. Ehm...
Coś z Lucky Blocków?
Tak, z Lucky Blocków. A się przestraszyłem, od razu spojrzałem, czy ktoś dołączył do naszej sieci.
Ja też. Ja też. Ej, to było dziwne.
Dobra, jestem.
No, to było takie creepy trochę, bym nawet
No, w sensie,
No ja dostałem
powiedział.
jak on tutaj by mógł wejść, ty?
jakąś broń czerwoną.
No.
<gasps> jedenaście dim... Ale hardkorowa... Co to jest w ogóle?
Właśnie, od razu wam mówię, że nie ma na końcu areny, chyba że sobie sami ją zrobimy.
O Jezu.
Aha, czyli kto po prostu pierwszy, ten wygrywa, tak?
Także... Tak, tak, tak. Chyba że kogoś tor nie będzie rozwalony, to wtedy możemy się tam przenieść i powalczyć.
To jakaś potka. Tylko tutaj są te spiral bloki, są tak ustawione, że ja się boję, że jakieś pominę.
Na, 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 na.
Ale to przynajmniej teraz, teraz macie nagrane, że nie pominę.
E, no właśnie, ale oświetlenie jest.
Whoopsie daisy.
Jezu!
Nie! Nine!
Powiem wam tak, przez cztery minuty nie dotarłem nawet do początku tego, tego.
A.
Um, no do początku.
No ja już jestem.
Kurde, jak, jak, jak się jest w takim pomieszczeniu, co są
Jestem. I na razie całkiem dobre rzeczy mi wylatują.
Mhm.
szyby i woda w środku, to tylko enderem da się wyjść stąd.
No, chyba że umrzesz.
No, no umrę to na pewno, no.
Jaką ja mam wielką tą siekierę, patrzcie na to.
Jezus.
Masz giga siekierę?
No.
Umarłem.
Jest. Mattyniu umarł.
Tak.
Dziękuję za to.
Ej, a czy te Spiral Lucky Potion muszę używać, czy nie?
Eee, Spiral Lucky Potion?
No, Lucky Potion chyba ci się przyda, więc możesz używać.
Nie, no jak chcesz, to używasz, no.
No ale to jest, wiesz, no to jest Spiral to. Znaczy to jest Lucky Potion.
Ja się boję cokolwiek wrzucić do tego.
Jakieś, co to
Do studni.
Ja, ja sam wpadłem do studni.
jest, co to jest, co to się buduje, co tu się buduje? Ała, co tu się buduje?
Nie.
Aha,
<laughs>
Co się stało, Flo?
skrzyneczka jakaś. Nie, fajne. O nie, coś mi wy... Co to wybuchło?
Nie wiem, co się dzieje, Mati. Ja mam w ogóle same unlucky bloki.
Ale do mnie gaz twój strzela.
No i dobrze, dobrze. Dziękuję, gaście.
Co to jest za jakieś ten oszustwo?
Ty gasta masz?
Jakbyś widział, co się u mnie na torze dzieje. No, nie wiem, Mati powinien też zobaczyć, dojrzeć.
No nie, no nie. Oszustwo.
Czekaj, gdzie?
E, u mnie. Powinieneś to z daleka od razu widzieć, także...
A ty jesteś żółty, czy jaki?
E, nie, ja jestem zielony.
Zielony.
Ej, nie widzę zielonego.
E, patrz Mati, patrz na mnie tutaj. Na dół patrz na moją tą, jaką
Kurde.
A widzę tam jakieś wielkie gówno.
mam siekierę wielką.
Jaka ta mapa jest trudna.
Ty, no ciężkie to.
Ale ten twój gast do mnie strzela, tak nie może być.
Dobrze, ale przynajmniej we mnie nie strzela, także podziękuj.
No super, najlepiej na świecie po prostu.
Ja bym, ja bym się z tego cieszył, powiem tak.
<laughs>
Naprawdę bym się...
Ale ja nie mogę przejść przez niego dalej. To jest trudne.
Dobra.
Minecraft powinien być łatwą grą dla dzieci, przyjemną.
Uuu, co to jest?
A ktoś w ogóle z was doszedł do tego, do prostej linii już, czy nadal rozbijacie?
Mati.
Znaczy, bo tam jest taki most jakby.
No gast, wypierdal.
I ziomek, nie wiem, o co ci chodzi.
Jest! E, powiem ci tak, za niedługo ogarniesz. O co mi chodzi.
<gasps> Jezu, jakiś zielony creeper! No nie wierzę, rozwalił mi całą babkę. Znaczy tą...
Babkę?
O
Całą drogę mi
Jaką babkę?
Jezus!
rozwalił.
Co się stało?
Baby Bob.
Nie T N T!
Ej, ja muszę... Nie.
<laughs> Widzę, że u ciebie też się rozwaliło pół ten.
O, fa fajna siekiera, mano.
No.
Też nie.
Boże.
To też nie, to też nie, to też nie.
Gdzie jest Baby Bob?
E, u mnie jest.
Ale to mój, mój Baby Bob do ciebie poszedł?
Nie, no coś ty, jak to jest możliwe? Przecież my nawet siebie nie widzimy.
Ja cię.
Ej, budowałem drogę przez jakieś pięć minut, żeby tam w jedno miejsce dojść i pojawił mi się slime.
A.
Ja mam tak unlucky te bloki, że to jest nieporozumienie.
Co ci się...
A powinny być lucky
Nie wiem.
A, a ja mam takie buty, które podpalają ziemię.
bloki, nie?
Serio? Aha, bo to są właśnie z tych modów wszystkich.
Ej, jestem już całkiem wysoko.
Dobrze, że jestem...
Fajne są te spiral.
Yy, nie, nie ten.
Tylko że się boję rozwalać to. O, super lucky villager.
Niezniszczalny, w sensie ogień nie może mnie zranić.
Aha, ale nie. O, ja pierd... Jaka broń!
Aha, no to to jest dobre.
No tak, tylko że ja gówno widzę, jak mi to wszędzie jest.
Jakie, jakie bronie oni mają? Czy wy to widzicie, ludzie?
Ja chciałbym dostać...
Ten miecz?
Nie, nie, nie.
Spiral Lucky Sword? Hardkorowy, tylko nie masz.
Gówno widzę przez ten ogień.
Ej, bo się ciemno zrobiło jakoś dziwnie.
No, a ja nawet nie mogę, powiem wam tak, ja mam tak rozwaloną mapę teraz, że nie mogę się cofnąć, jeżeli ktoś z was umrze, dajcie przycisk.
Ej, mi... Ej, jakąś świnkę dostałem, mogę... Nie, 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 nie! Złaź, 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 bo spadniesz. What the fuck, na jakąś świnkę usiadłem.
Co tam się dzieje?
<laughs>
Nie mam pojęcia, co on robi.
No dostałem taką świnkę, raid mi było napisane. O nie, dostałem jakieś... Ja latam, wysoko skaczę.
Jest ciemno, weź włącz dzień.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Eee, dobra. Nie wiem, czy możemy tak robić, ale powiedzmy, że ktoś użył przycisku.
Tak, no bo... No bo nie, nie, nie ten, nie będzie widać
No, no.
Aha, jestem taki w takim
na odcinku.
No.
zwodzie i mogę z tego wyjść, bo mam jakiegoś potka.
Chyba w zwodzie, ty, hech.
<laughs>
Heksy. Ej, nie, to są jakieś szczury! Jakieś szczury z jednym okiem mnie biją.
Szczury?
Dobra. Tutaj mogę coś wrzucić.
No wyjdź stąd.
Fuck, ty szczurze. O, ty, dostałem jakąś gwiazdkę dziwną, nie wiem, o co chodzi.
To chyba ode mnie.
Ale myślę, że to będzie łatwiejsze, wiecie? O wiele, ty, ta mapa.
No wyjdź, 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 wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Ej, zlagowało mi... O Jezu. A, bo lagują chyba te głowy, z tego co pamiętam.
Ej, coś mnie bije.
Nie. Mnie też.
Ja nie wiem, jak ja stąd wyszedłem, ale wyszedłem.
Nie, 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 proszę nie, odejdź.
Co tu się działo? Co to miało być? Ja się pytam.
No, no, dawaj, dawaj, dawaj.
A, gigantyczny slime się u mnie pojawił.
Ale tu jest młyn.
Co tu się dzieje?
Okej, wyszedłem. Huh, wyszedłem z tego takiego z wodą, ludzie.
W, jak, aha, zwo- o Jezu, ej, my jesteśmy, powiem wam tak.
<laughs> Co to jest?
Jesteśmy mniej więcej na równo, chyba że... A nie, Mati jest trochę dalej od nas. Także...
Jak ja wysoko skaczę, wow.
Dostałeś pewnie jakąś potkę taką.
Tak.
Proszę, nie wybuchaj, proszę, nie wybuchaj.
Jakiego ty masz slajma
Unlucky potion.
Co to jest, Mattyniu?
fajnego?
Co to za jakiś agent tutaj obok mnie stoi? Master of the Spiral.
Jakiś pewnie... Nie, o Jezu.
Wiedźma, ale mam te. Można używać tych dopałek? Znaczy ten potion ten?
Yy...
To muszę zniszczyć.
Okej, okej.
Nie wiem, co to było.
O.
Ej, bo ciemno.
U mnie się pojawiło tyle potworów, że ja chyba nigdy już stąd nie wyjdę.
One znikną.
Autentycznie.
Nie, proszę, nie.
Co się Mati stało? A je rzeczywiście nic nie widać.
Friendly Creeper, on nie wybuchnie?
No nie, no on będzie przyjazny.
Uff.
On powinien ci nawet pomóc.
Jezu, jak się wystraszyłem, on się tak zaczął nadymać, nie?
Jakoś tam.
Ja mówię G G, G G.
No serio?
Chyba że go zaatakujesz, nie?
Nie no, nie, nie tknę go.
Ja miałem jakieś, jakieś penisiki mi wyrosły i mnie zabiły.
Słucham?
Słucham? To też za bardzo chyba nie zrozumiałem, o co chodzi.
No jakieś, jakieś takie robaki, takie penisy z ziemi wystawiały, wystawały. I mnie zabiły.
Penisy z ziemi mu wystawały.
Ej, tu nie ma zasady, że jabłek nie można jeść, nie? Tutaj może, mo nie.
Jest.
Ej, mogę tutaj jakoś może już sobie ustawmy tego spawn pointa.
Ja właśnie dosz- do, dochodzę do spawn pointa powoli.
A, w sensie ten mostek na górze.
Jak dochodzisz?
No, ale jak chcecie, to sobie ustawcie, no. Dobra, to ja też sobie zrobię.
Nie no, nie.
Nie, no dobra, to na tym moście, na
Tak?
Nie?
tym moście, na tym moście.
Dobra.
Nie, no, żeby było, wiesz,
Okej, spoko.
Nie,
sprawiedliwie, nie?
Żeby nie było.
nie, ty gnoju, ty gnoju! Ty... Dobra, zabiłem śmiecia. O. Dobra.
Kurde, chciałem na Matynkę... Matynka. <laughs> Na... Boże, na Manojka. <laughs> Matynka. E, rzucić niefajną rzecz, taką klątwę.
Ej, nie możesz tak, co ty? To jest wbrew zasadom gry.
Ale nie, nie dorzuciłem tej potki. Ja już mam zbroję nawet.
Ja nic nie mam praktycznie.
Ja mam chest plate'a.
Ty, nawet mam piecyk taki lucky spiralowy. Dosyć dziwnie wyglądający.
Co to jest? O Jezu, niszczy mi się tor.
Ja mam tylko nadzieję, że nie pominąłem żadnego tego, ale raczej nie.
Ło, jaką broń dostałem! jedenaście ataku.
Ja też mam jedenaście.
O Jezu.
Jakiś Crimson Cutter. O kurde, jak to wygląda fajnie.
Okej? Czy ja mam to samo?
Ja, ja nie mam takich fajnych broni, ty.
Ja też mam. Te, taką, to jest taka ta? Taka siekiera.
No, taki topór, nie siekiera.
Ja też mam. No topór, no, no, no.
A właśnie, powinniśmy powiedzieć, znaczy powiedzieć, em, wytłumaczyć, dlaczego, dlaczego my powoli to mówimy, bo tam, em, kurde, dlaczego my powoli gramy, Boże, bo tam w poprzednim odcinku ktoś się ssapał, że kurde, dlaczego wy nie rzucacie pereł, dlaczego coś tam, dlaczego coś tam, kojarzycie to, ten,
Tak, kojarzymy.
No.
no, no to Mati, wytłumaczysz, czy ja mam wytłumaczyć?
Eee, wytłumacz, że jestem w dupie.
W skrócie chodzi o to, że dla nas liczy po prostu się zabawa.
Dokładnie.
My nie musimy być pierwsi, naprawdę.
A my się bawimy od, odkrywając różne rzeczy.
No dokładnie.
Na przykład ja w Minecrafta praktycznie nigdy nie grałem, tak samo Mati. I dla nas jest ciekawe to, że możemy sobie
No.
Tak!
zobaczyć, co tu się dzieje.
Spawn point!
I oni nie muszą...
No co? Co on odjebał?
Nie muszą po prostu cały czas wygrywać i tak dalej. Ja muszę wygrywać.
Otóż to.
Ja myślałem, że ten jest, że on jest dobry, a on mnie po prostu tak zrzucił stamtąd.
Dobra, ja powywalam te
Ja już mam dość.
Yy...
rzeczy, mam w pizdę nie wiadomo czego.
Ja już mam dość, panowie.
Ej, mam Spiral Dungeon. F- fajna sprawa w sumie. Ile? Zobaczę, o co tu chodzi.
Wbijaj tam.
Wbijam. Ty, jest... O kurde, jakieś w ogóle lucky bloki. Wow, ale zarąbista sprawa.
Jolo!
Ty, podoba mi się coś takiego. No, to jest wprowadzone dopiero w jeden osiem. Jak chcecie, to tepnijcie się do mnie.
Co to jest?
Albo... Chyba nie chcecie, ale dobra.
No ziomek, mamy swoje tory. Będę się do ciebie tepał.
No, ale powiem wam, że generuje po prostu mi się tak proceduralnie y, dungeon.
Proceduralnie. Ho, ho, ho.
Analnie.
Uwaga, trudne słowo.
Proceduralnie. Proszę wpisać to...
Tam nie wiem, czy dobrze tego...
Proszę wpisać to w Google szybciutko.
<laughs> Szybciutko, raz. Ej ty, ale ja nie wiem nawet, jak stąd wyjść teraz.
Dobra, ja się zabiłem, bo wpadłem w dziurę.
O, na, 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 na.
Um,
Wpadłem w gówno po uszy.
ja nawet nie wiem, gdzie jestem, ja nawet nie wiem, jak stąd wyjść, kurde.
Jakieś tutaj potiony na mnie spadają. Nie wiem, czy one dobre.
Fuck. W ogóle mam zombie, który miał lizaka.
Co to jest?
Cie- ciekawa sprawa. No, polecam.
Polecasz?
Takiego.
Ale lizaka czy zombie?
Coś się stało.
Um, I to, i to. Polecam w sumie.
Uuu.
A, tu jest checkpoint dopiero.
Jakieś czarne monety?
A wiecie co? Ja dopiero teraz checkpoint znalazłem.
Gdzie jest?
A ja jestem właśnie... No, a nie, checkpoint mam już.
A.
Dungeon coin. Jakieś w ogóle coinsy zdobywam dziwne.
Pyk, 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 pyk.
Ej, ty, ty Mati, jesteś już na tym mostku, tak?
No tak.
Ej, bo tam z dalej ten koń kurwa stoi z tym facetem, on mnie zabije.
Oh, fuck.
Koń z facetem. Dobra. O, znów mam buty ognia. <gasps> Co to jest?
Ej, a widać...
No super.
To?
Spiral unlo- Unlucky Sword.
Ej, bo z tego konia facet spadł. Czy on zniknął?
<laughs> Ja to mam fart.
<laughs>
Ej, bo ten koń sam już teraz lata, o co chodzi w ogóle?
No tak, i będzie cię atakował, także uważaj tam.
Ale tam najpierw, najpierw był jakiś facet.
Dobra.
Ej, co?
Lava wish come true?
Ty, mam y, zamkniętą skrzynkę, której nie mogę otworzyć.
Dobra. Nie. Kurde, myślałem, że mi się uda zrobić tak, jak mnie uczyłeś, Flo.
Ciekawe.
Yy, no, że da się to przeżyć to...
A co? Ja...
Yy, to spadające gówno z góry. Ten...
Da się.
Aha, no, ale no wiesz, ja już ja jestem no troszeczkę lepszy, nie?
No,
No musisz przyznać.
Ja też to przeżyłem.
ja, ja nie przeżyłem.
Ej, a jak mi, jak mi wypadł Little Ramp, taki też spiral block, to muszę go postawić, tak?
Dungeon, a nie, tak, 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 musisz wszystko stawiać to co... Znaczy, bo ja mam ten, na przykład mi wypadł dungeon, którego właśnie przechodzę i w sumie jest naprawdę fajny.
O kurde.
Aha,
Co to jest?
Co mi się podziało?
super. Ja pierdzielę. Zbieram przedmioty. Dobra.
Ale fajnie, ej, dost- a nie, to chyba popsułem to.
To popsułeś?
Bo zrobiła mi się jakaś kolejka.
Co się stało?
No, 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 dungeon po prostu dostałeś, ja też dostałem.
Muszę na niego iść?
Ej, powinieneś.
Ale spadła mi ta kolejka, spadłem z niej.
Tylko jest jeden problem.
Nie. A, dobra, umarłem i mi już się to naprawiło.
Jaki jest problem?
Że mapa mi się tak jakby trochę skurczyła. Po prostu nie wiem, jak, co ja mam teraz zrobić. Trudno mi to powiedzieć.
A tam jest jakiś lucky block na górze tego ten?
Zobacz na mój tor, Manoyek. Nie, nie wiem, czy teraz widzisz mój tor.
Zielony? No widzę.
Zielony. A widzisz, widzisz to coś?
Aha, ty, ale ty masz taki jakby taki portal, tak?
Portal? U mnie to wygląda po prostu w taki...
Aha, to tutaj, no, ale to zobacz, ja cię tam widzę
No.
Dobra.
nawet na górze.
Lecimy.
Ale ja mam całkiem coś innego, bo ja miałem
Gdzie ty jesteś?
Nie wybuchaj.
taki jakby kolejkę na górę samą.
Nie nadymaj się, głupi creeperze.
Wejdę tam, zobaczę co tam jest,
Gru...
Co? O, jestem w jakimś magicznym wymiarze.
bo boję się, że to będzie jakiś ten. A nie, to po prostu kolejkę mi zrobiło, to nie ma.
Też, Mati, w dungeonie jesteś?
Nie, w jakimś takim...
Jo?
Jezus Maria!
Co to było?
Jezu! Co? Ale mnie wystraszyłeś!
Jezu!
Jezus, co to było?
Nie rób tak!
Stary! Miałem tam cztery miliardy potworów nagle mi się z...
Co to było? Ale ja ten głos słyszałem.
z...
Ja słyszałem te potwory.
A, je, ale się przestraszyłem.
Ale ja też.
Kurde.
Minecraft mnie wystraszył.
Tak krzyknąłeś.
Co to ma być?
To za jakiś baner?
A są normalnie mapy horrorowe do Minecrafta, które są podobno straszne. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale...
Podobno tak jest.
Jakby jakiś baner mi wypadł, nie wiem, co mam z nim zrobić.
No też dostałem te banery, ale no olałem.
Ale to ja dostałem taki jeden jakiś żółto-różowy.
O nie, łas, waspy, trzy.
Jakiś mały zombiak z T N T biega.
Ej, spiral, spiral lucky stuff.
What? What?
Co to jest?
Też to mam, ale nie wiem, co to robi.
Dobrze, dobrze, że poszedłem po ten checkpoint, bo właśnie jakiś zombiak z tym, z T N T mały biegał i mnie wysadził pół mapy.
Mati, prawym się strzela z tego.
Co ty gadasz?
No, takimi, takim czymś, takimi spiralkami małymi.
Aha, widzę. I tu można, można ten przytrzymać i wtedy mocniej uderzysz.
Ej, fajne to jest, kurde. No, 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 no.
Dobra, chyba wszystko zdobyłem tutaj. Czekajcie, co, co mi tu wypadło?
Flash me.
Dobra, nie wiem, idę bez tego.
Cannonball.
Hmm.
Jakiś ten.
Ło, co to jest?
Dobra, czekajcie.
O Jezus!
Dostałem speeda tysiąc.
Ja, y, miałeś taki, y, jakby sugar coś tam?
No.
Może być.
Yy,
Bo ja też to miałem,
Ale dostałem...
tak, taką potkę?
no i,
Ale łuk
No,
i te,
dostałem zarąbisty.
no, no właśnie to rzuciłem.
ruszyłem się do przodu i tak mnie wyjebało cztery kilometry.
No to samo. Miałem to samo dokładnie. O kurde.
Co to jest za łuk?
W drugą stronę.
Ale mam broń. <laughs>
Wy już schodzicie, czy jeszcze, jeszcze nie zaczęliście schodzić?
Ja schodzę.
Okej, a Manoyek? Czemu Manoyek we mnie strzelasz?
Bo dostałem taki łuk, co trzyma strzałami strzela.
Czekaj.
I co to jest Spiral Lollipop?
Hardkorowy.
To też mam coś z tym robić?
Tego nie chcę.
Dos- a możesz, nie wiem, tego użyć w jakiś sposób?
Nie mam pojęcia.
T N T nie chcę.
Zaraz zobaczę.
Nie wiem, weź prawym.
O, taki łuk mogę chcieć.
Mogę to zjeść. O, fa-
No to zjedz, pewnie dostaniesz jakieś fajne boosty.
Co to za konik? Aha, no, mam właśnie osiołka, na osiołku sobie jeszcze.
Nie, to mi speeda daje tylko.
Patrz, jest tu ktoś?
Nie, chociaż czekaj. Eee, nie, ja ni- niestety ciebie nie widzę nigdzie, także ja będę...
O ty gnoju.
Aha, bo to jest spawn point battle, to ja
O nie, on wybuchnie chyba.
Ej, też dostałem konika.
niepotrzebnie ustawiałem.
Jezu, koniu ty.
No i rozjebał mi mapę.
To nie jest konik.
Ja dostałem konia. Ju, już konia właśnie zabiłem sobie.
Ja mogę nacisnąć przycisk, żeby zabić ten, wszystkie
Elo.
Nie, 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 nie,
potworki.
Co to było?
nie, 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 nie.
Słyszę jakiegoś takiego potworka.
Ej. Właśnie latam z kurczakami.
Co tu?
Co to jest?
Co to za dźwięki jakieś dziwne, chore?
No, u mnie.
Stary.
Nie, to chyba u mnie jak otworzyłem jakiegoś...
Jezu, jakiego potwora mam wielkiego.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okej, fajnie, fajnie.
O, zazdro, mano. Też bym chciał.
A dobra, biję się. I mam w ogóle jakieś chodzące te płomienie.
Zazdro.
To te buty może.
A no, założyliśmy może te buty sobie.
Nie, nie, nie mam butów, po prostu z tego.
Co to jest?
O nie!
Nie, gasty są, jakie nienawidzę gastów, no.
Dobra, idę.
Jest takie gówno po prostu.
Nie, mam nadzieję, że nie ominę nic.
Gast.
Ja się boję tego. Ja też mam nadzieję, że nic nie ominąłem. Aha, są faktycznie buty takie, ale nie ubieram ich.
Okej. A jak...
A tu mi się rozwaliło.
Dobra.
A jak mam takie jakieś spiralne klocki mi się układają w, taki, w taką wieżę, to też mam tam wchodzić?
I tak, no to właśnie to są te dungeony i mój, teoretycznie musisz to przejść.
Tu już nic nie mogę wrzucić.
Ale to, to nie jest chyba dungeon.
A co zrobisz?
A co, co dostałeś?
Znaczy, no nie... E, kto? Kto co dostał?
Yy.
Mati, bo coś mówiłeś, że dostałeś. Jaką ty masz broń śmieszną, Mati?
No właśnie, dostałem ten młot.
Aha, no to...
A ja mam tą piłę mechaniczną. Fa- fajna w sumie sprawa.
Dobra, schodzimy, więc teraz już nie ma żartów. O, widzę cię, Flo.
Ja też już schodzę, ale mam takie problemy z tym zejściem, że szok.
Czemu ja się... Czemu ja znów go uderzyłem?
Oj.
Jestem jakiś głupi. Ej, nie bijcie się z tym Masterem of Spiral.
<laughs> No ale wiesz, jak już graliśmy tam trochę, no to się człowiek
Yy. Jezu! Co to,
Jezus, co to jest?
przyzwyczaił.
że to...
Ten krzyk, nie?
Co to jest?
Kto, kto ma?
To ja miałem. Jezu, zabił wszystkie potwory naraz.
Dobra, Mati, trzy, dwa, jeden. <gasps> O, grałem to!
Co zrobiłeś?
Kowadło przeskoczyłem.
Co się... O, kurde. Trening, trening, <laughs> Boże, trening.
Training tattoo.
Trening czyni mistrza, chciałem powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Trening. Jakieś jabłuszko. W sumie odpalę sobie te buty.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Ej, ty, te buty jakieś tak nie działają trochę.
To jest jakieś chore. No i, ale powiedzcie mi ludzie, jak ja mam zniszczyć teraz te laki.
Ty.
Jezu, ile tutaj jest tych gastów. Osiem gastów u mnie jest. No jak ja mam to zrobić?
Serio?
Jak ja mam to zrobić?
Powiem tak. Zbliżam się. Jestem już bardzo blisko. Unlucky Villager. Nie chcę.
Ja mam dość. Ja już mam dość.
Lucky Bow.
Aha, mam w sumie ten. Mam w sumie łuk. Mógłbym ich z łuku pociągnąć.
Elo. Jakieś króliki dostałem, które dostały szała.
Ty, zabiłem konika chyba. Miałem jakiegoś lucky, lucky, lucky horse.
Ojo.
Lucky Horse. Właśnie nie, nie wiem, czy one się czy, czymkolwiek charakteryzują, wiesz?
No właśnie.
Czy po prostu to jest konik.
Ja nie mogłem na niego wsiąść nawet chyba.
I tyle. Nie, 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 nie.
Ja! Ej, jak mam te buty odporności na ogień, to to też działa na lawę?
Eee, powinno. Fire, to, czy dodaję Fire... Tak, Fire Protection, powinno.
Dobra, patrzcie. Wszystko zniszczyłem.
Dobra, działa faktycznie, bo jestem... Bo lawa mi wyjebała teraz na całą mapę. Ja w sumie nie widzę lucky bloków. I co teraz mam zrobić?
Serio? Ehm, nie wiem, dostań się do nich w jakikolwiek sposób chcesz, albo po prostu je omiń i udaj, że ich nie było tam.
No bo lawa mi je przykryła tak troszkę.
Aha, no to nie, no to wiadomo, że nic z tym nie zrobisz.
No co, ja, ja musiałem szukać w wodzie.
Szukaj.
Kazaliście mi szukać w wodzie.
Albo w lawie szukać?
W lawie nie widać.
A co, jaka różnica? To można zat- zatkać ten?
Nie można, już było za późno.
Co ty chcesz zatykać?
Właśnie, ziomek.
Ja chciałem przejść dungeona ze slime'ami, ale no niestety nie mogę, kurde.
Źródełko.
Nie mam pojęcia, co się dzieje.
Okej. Chyba jestem w tym momencie. Okej, nie, nie jestem jednak w tym momencie.
To już koniec?
No właśnie, nie wiem.
Co jest...
Próbuję się dostać w pewne miejsce i nie mogę.
Jak otruciznę taką...
Yy, wo- mlekiem chyba.
Nie mam już mleka.
Dobra, elo, patrzcie. trzy, dwa, jeden, bum.
Nie, Bob.
Ziemia mnie zabiła, no. A nie, nie zabiła.
Bob.
Jak ja
O, no.
Wyświetliło wam się, że wygrałem?
stąd, jak ja stąd wyskoczyłem?
Tak.
Tak.
Jakieś gratulacje, czy cokolwiek?
Brawo, brawo. Znaczy nie no, jebać.
Chcę zobaczyć, jak wy tylko, bo ja teraz się tak jakby przeniosłem i jestem samą głową. No. Ja w ogóle całe ciało moje zniknęło.
Ha, elo, Bob.
Gdzie wy... Kto, u kogoś wody nie ma? Znaczy woda zaczęła spadać.
Y...
To u Manojka chyba.
Lucky Tower. To może być ciekawe.
Dobra, sprawdzam. Man... Ojeju, Manoyek jest jeszcze bardzo daleko, a Mattyniu?
No bo ja się walczyłem z tym domkiem, mówię wam.
<laughs> Walczyłem z tym domkiem, po prostu.
Zobaczycie, no.
U, gdzie ten spawn point, Mati? A, ty jesteś też przy końcu, z tego co widzę.
No tutaj spawn point, bo już szedłem z góry. To myślałem, że mogę.
A, no to tu masz końcówkę, jeżeli teraz naciśniesz guziczek.
A, to jest to? A, to mogę z tobą wygrać.
No tak.
W sumie.
No, mogłeś ze mną wygrać.
Nie, ty gnoju! Nie!
Ej, jaki młot masz!
Mhm.
Zarąbisty ten młot.
No, taki...
Wow, ja mogę w ogóle... Przy...
Całkiem.
Widzisz mnie? Moją głowę?
Czekaj.
Przed tobą jestem. nie, nie widzisz mnie, bo jestem chyba niewidzialny.
Czekaj, bo ja nie, wiem jak stąd wyjść.
A, nie widzisz mnie, dobra. Bo ja mogę przenikać w ogóle przez bloki, co jest dziwne.
O co chodzi? Co to był za głos?
Jaki głos?
Mam jakiś dźwięk. Co to jest w ogóle?
Muszę sobie tor rozwalić, żeby wyjść.
Musisz nacisnąć ten przycisk. Trzy lucky bloki.
Nie, no Boże!
Jezu. <laughs> Wszystko na złość. Mati, jestem z tobą w środku, spokojnie, nic się nie stało.
Dawaj mi ender, ender oczy.
E, no nie, nie mam.
Dobra.
Ja mam.
No dobra, m- mogę ci...
Ci?
Nie, idę się zabić.
Nie możesz mu zespawnić.
No nie mogę, nie mogę, bo w sumie Manoyek też jest blisko.
Właśnie.
Mam Manojkowi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście tych.
Jestem na Lucky Tower.
Idziesz, no, no to idź na Lucky Tower.
Wyszedłem.
Opluwasz ten dungeon?
Tak.
Widzicie, opluł ten dungeon przepiękny.
Ten też dostałem taki młot jak ty masz.
Muszę stąd wyjść.
Młot.
A, Ile ten młot ma w ogóle obrażeń?
Mł- młot Tora. piętnaście.
Pewnie jedenaście.
O kurde, to jeszcze lepszy.
piętnaście? To jeszcze mocniejszy niż to moje.
No.
Ale ja tu mam jakąś różdżkę, patrzcie, która ma dwanaście damage'a.
Sprawa. Mati, widziałem tego dungeona, którego miałeś w ręce.
Spokojnie, ja go
<laughs> Ja go ma. On nie zniknie.
Jestem ciekaw.
Nie, nie rozwalaj. A, nie wiem, czy...
ciekaw, co ta różdżka robi.
Jakieś tutaj, kurde, nie wiem co to jest.
Nie wiem.
Mati, wiesz, że spieprzyłeś sprawę? Nacisnąłeś przycisk, czy nie?
Nie. I co teraz nie będę mógł skończyć gry, bo tam mi zniknęło wszystko?
Eee, czekaj, aż sprawdzę to. Elo, jestem, jestem obok ciebie.
Lawa, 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 lawa. Nie, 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 nie.
Co mnie bijesz, śmieciu ty?
Elo!
Czemu mnie zabiłeś?
Ty na dwa strzały cię wziąłem.
Bo miałem dwa serduszka? Może dla... Ale nie jestem pewien.
Ja chyba, chyba przegrałem, ty, bo sobie postawiłem dungeona, który mi z- zepsuł końcówkę.
Nie mam pojęcia.
Ty, zrespiłem się w tobie, Michał.